Dzień dobry, kochane, dzień dobry wszystkim. Witajcie na e, Kawie z Bogiem, na naszym porannym tutaj spotkaniu motywacyjnym, inspirującym, racyjnym. <laughs> Generalnie e, inspirujemy się do, do fajnych takich um, przemyśleń, żeby się troszkę oderwać od tylko fizyczności naszej, czyli od często naszych spraw, problemów, trudności, sytuacji, w których jesteśmy, może obaw też, <clears throat> jak to będzie dalej i tak dalej. Chcę, <clears throat> chcę, żeby każda z nas miała dzięki tym transmisjom troszkę takie, taką zmienioną perspektywę na większe zaufanie, na większe odpuszczenie, na nie na to, żeby właśnie się nie starać, nic nie robić, tak, tylko leżeć i czekać, aż nam wszystko zostanie dane, ale generalnie, żeby się tak nie siłować z wszystkim, a troszeczkę oderwać od tej fizyczności, a zainspirować całym światem niewidzialnym, który przecież jest dla nas stworzony, nie przeciwko nam, ale dla nas. Uwielbiam taką, tak sobie powtarzać, że wszystko e, działa dla mnie, nie przeciwko mnie, właśnie dla mnie. Gdy sobie to uzmysłowimy, że wszystko działa dla nas, to w każdej sytuacji znajdujemy właśnie to, co jest w niej dla nas dobrego, na naszą korzyść. Zresztą jest w Piśmie Świętym wspaniały fragment, którym ja jestem absolutnie zainspirowana, jest moim odkryciem. Dopiero chyba rok, dwa lata temu odkryłam ten fragment i cały czas myślę sobie, Boże, to po prostu to się powinno dzieciom wpajać e, od małego. W każdym położeniu dziękujcie. To jest takie proste, a takie trudne do wdrożenia, kiedy już jesteśmy w pełni tego nawyku zamartwiania się, nie? Kiedy już mamy wykształcone to takie właśnie kontrolowanie, trzymanie się tej, tej fizyczności. Tak trudno bywa, żeby w ten fragment uwierzyć, ale ja właśnie uwierzyłam i on mnie uwzniośla i we wszystkich nawet najtrudniejszych sytuacjach właśnie go sobie przypominam, bo to jest piękne w tym, że sobie potem w danej sytuacji przypominamy fragmenty, które nas gdzieś tam zainspirowały. W każdym położeniu dziękujcie. Dzień dobry, o Kasia, Renatka, dzień dobry dziewczyny. Czy znałyście ten fragment Pisma Świętego? W każdym położeniu dziękujcie. Bo po ludzku nam e, w ogóle jest trudno pójść za tym fragmentem. No ale jak mam dziękować, jak jestem chora? Ale jak mam dziękować, jak dziecko chore? Jak mam dziękować, jak e, nie starcza do pierwszego? Jak mam dziękować, jak świat taki niepewny? Jak mam dziękować, jak, nie wiem, straciłam właśnie pracę? Wiem, że po ludzku jest to niesamowicie, może być trudne. Ale o to właśnie chodzi e, w takim błogosławionym życiu, e, że właśnie Nie patrzymy tylko po ludzku, tylko się inspirowa- inspirujemy słowem e, Pana Boga i On nas unosi wtedy. I się okazuje, że rzeczywiście jesteśmy w stanie przejść przez tę sytuację dużo łatwiej, że ona się nagle sama jakoś rozwiązuje, albo że to nie było takie straszne, jak się nam wydawało. E, różne wtedy mamy takie właśnie mm, owoce tego, e, bo to są absolutnie owoce zaufania. Owoce zaufania. To są owoce zaufania. Że sytuacja ci się sama rozwiązuje nagle, nie? <laughs> Albo ktoś ci przychodzi z jakimś rozwiązaniem. E, to są owoce zaufania. E, dziewczyny, przede mną są dzisiaj e, moje książki Kawa z Bogiem, e, Jakby to było gdyby, nie ma jej sprzedaży, nie szukajcie. E, Dziennik trzysta sześćdziesiąt pięć dni budowania siebie. I pomyślałam, e, e, pomyślałam sobie, że otworzymy sobie dzisiaj właśnie Kawę z Bogiem. Wpisując tytuł transmisji, tak mi przyszło, żeby otworzyć losowo Kawę z Bogiem, więc ciekawa jestem, co tutaj nam wybrzmi. Opór. <laughs> Opór. Rozdział opór. <laughs> Niesamowity. E, niesamowity temat do, do zgłębiania. Między snem a jawą jest opór. Czyli między tym, co, co jest, a czego byś chciała, co chcesz, jak chcesz żyć, stoi opór, czyli co na przykład lęk przed tym, żeby puścić tę kontrolę, nie? Największą potrzebą człowieka jest poznanie swoich potrzeb. Czasem doświadczamy w swoim życiu cichego głosu, jakby ktoś nam podpowiadał: napisz książkę, zmień pracę, maluj, zapisz się na tango. Co się wtedy dzieje w naszych głowach? Albo nas to motywuje, albo natychmiast wypieramy to racjonalnymi argumentami, dlaczego nie możemy tego zrobić. Im większy opór w nas powstaje, tym bardziej warto się temu głosowi przyjrzeć. Bywa tak, że ten głos nas woła całymi latami, że głos ze środka, jakby w nas siedziało małe dziecko, które nie odpuszcza w dążeniu do tego, czego pragnie. To my, stłumieni środowiskiem, stłumieni przekonaniami, stłumieni słabą wiarą w siebie, stłumieni w wierze, że komuś na nas zależy i że ktoś, i że ten ktoś nie odpuszcza w wołaniu nas. Czemu wierzgasz przeciwko ościeniowi? Mówi Jezus do Pawła. Znacie ten fragment? Jest niesamowicie inspirujący dla mnie. Gdy ten się stawia swojemu powołaniu. Czemu się stawiasz i sam sobie zadajesz ból, można by powiedzieć. Czy nie jest tak z naszymi marzeniami? O czymś marzymy i jednocześnie stawiamy temu opór. Kaleczą nas niespełnione marzenia, kaleczymy nimi nasze dzieci, trujemy innych tym, że mamy w sobie poczucie niespełnienia. Czy człowiek szczęśliwy i spełniający swoje pasje zatruwa życie innym złym humorem, niewiarą, krytykowaniem? Taki człowiek żyje swoją radością i zaraża nią wszystkich, którzy zbliżają się do jego życia. Jest w stanie łaski, błogosławieństwa, a błogosławieństwo spływa i na tych, którzy są wokół. Nie będę czytać dalej, bo ten rozdział jest dłuższy.
No, <laughs> ale myślę, że to, co tutaj już wybrzmiało, jest niesamowitą inspiracją. Każda z nas może dzisiaj, co możemy dla siebie właśnie zrobić, każda z nas może dzisiaj zadać sobie pytanie, w jakiej kwestii mam opór? W czym się stawiam przeciwko ościeniowi? Nie? W czym się stawiam? W jakim obszarze mojego życia się stawiam? Może mam jakiś talent, którego nie używam, ale ciągle czuję i słyszę, że powinnam zacząć. Może mam jakieś marzenie, które za mną chodzi, ale ciągle argumentuję, nie ten czas, nie mam pieniędzy, nie mam czasu, nie dam rady, to niemożliwe, nie? Zamiast puścić, <laughs> niech się dzieją cuda niepojęte. Może... A może mam jakąś sytuację, w której właśnie dochodzi do zmiany w moim życiu i łaską z góry Pan Bóg, e, Pan Bóg, e, nie wiem, stworzył tę sytuację, bo sama bym nie podjęła tej zmiany. Czasem tak jest w życiu, nie? Że same nie podejmujemy zmiany i Pan Bóg nam zsyła jakąś e, sytuację, w której ta zmiana ma się dokonać. I się z nią siłujemy na przykład, nie? <laughs> I się z nią siłujemy, bo się nie czujemy gotowe na tę zmianę. Albo nie wiemy, co jest za rogiem. Uwielbiam e, właśnie być ciekawa, co jest za rogiem e, i też do tego e, naprawdę inspiruję. Bądź ciekawa, co jest za rogiem Twojego życia. Bądź ciekawa, co jest za rogiem tej sytuacji. Jak w tej piosence. Kto wie, czy za rogiem nie stoi anioł z Bogiem, nie? <laughs> Kto wie, czy za rogiem nie stoi anioł z Bogiem, czy za rogiem tej sytuacji. I dlatego w każdym położeniu dziękujcie, bo nie wiecie, co za rogiem tej sytuacji dla Was jest wspaniałego. Ale też zmieniają się nasze wibracje, kiedy właśnie mamy takie, mm, tak, idziemy tym torem, idziemy tym torem według tego jednego zdania, chociażby gdyby każdy człowiek żył, w każdym położeniu dziękujcie. Nie? Możemy zaobserwować, jak nam się zmieniają wibracje, jak nam się zmieniają emocje, jakiej ulgi od razu doświadczamy, gdy za tym pójdziemy. Nie? Cudów niepojętych na dzisiaj, dziewczyny. Mam nadzieję, że to, co wybrzmiało, jest dla Was wartością. Dla nas wszystkich, bo te nagrania są dla mnie również wartością, bo przecież sobie wszystko ugruntowuję, układam, wracam, przypominam. Ehm, też na mnie na cały dzień to e, oddziałuje, oddziałuje. Więc też Wam dziękuję, że jesteście i możemy razem wzbogacać swoją e, tutaj codzienność i ją bardziej uduchawiać. Nie? Chcecie coś dodać, dziewczyny?
O, Joasia dołączyła, jacie. Przypominajki, dokładnie, bo czasami to bywają tylko przypominajki albo aż przypominajki. No. Dobra, to dziękuję dziewczyny, trzymajcie się. Jestem dla każdej, jeśli chcecie o tym porozmawiać. Będzie mi bardzo miło. Dobrego dnia. Dzięki, Renatka. No, dzięki. Dzięki dziewczyny. Pa.